Unii Europejskiej. A jest i trzech. Dobrze, chłopców. Bardzo proszę. Dmuchnijcie te świeczki. Mocniej. Brawo, brawo dla najmłodszych obywateli naszego miasta. <laughs> Aby dalej właśnie całe życie spędzili w takiej Unii Europejskiej, w jakiej my dzisiaj jesteśmy. I już przystępujemy może do krojenia.
Ciapania.
Okej.
Mogę przeprosić?
No to dobrze tak rozkroić się. Proszę chwilkę.
Pierwsze kawałki pewnie tych chłopczyków powędrowały.
Pierwsze kawałki, tak, to właśnie, to jeszcze jeden może dla tych.